Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Witam was z tej strony ShadowPrizee, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Gothic 1 Mroczne Tajemnice. Jakiś list. No to tam pewnie poziomka spisze, że tam jakieś tam zbrodnie, o których nawet nie pamiętamy. Szkoda, że tego noża nie da się wziąć. Dobra. Jeszcze tutaj. Od razu mówię, że to jest z dubbingiem, więc nie będziecie musieli... Troszeczkę ściszę. Nie, to jest obraz. Dźwięk. Ale niech tak jakoś tak będzie. Nie. Dobra, jeszcze zapiszę lepiej. Jeszcze nie. Dobrze jest. Dobra, niech się zapisuje. Postaram się głośno mówić. No to jak tutaj już widać, tu jest właśnie z Mrocznych Tajemnic dodane.
Czego tu szukasz, włóczęgo?
A co cię to obchodzi?
Sporo, bo Gomez kazał pilnować placu wymian przed takimi ciekawskimi szumowinami, jak nie przymierzając ty. Mało ci przywitania Bulita? Chcesz znowu zarobić mordę?
Znasz Bulita?
To mój kumpel. Często razem witamy nowych. Miałeś szczęście, że napatoczył się Diego.
Kim jesteś?
Kimś, kto nie ma czasu na rozmowę z takim łachmytą. Zjeżdżaj stąd, gnojku, póki masz jeszcze okazję ujść z życiem.
Dobra, tam z nim dalej nie rozmawiam, ponieważ będzie walka. <laughs> Nie mam szans z nim wygrać. Z tym w ogóle nie rozmawiam. Nie chce mi się. Od razu mówię, że tak. Nie będę tam przewijał tych dialogów. Kurde, ale hojne te bryłki, no nie, no nie mogę. Dobra, postaram się, żeby w czasie się wyrobić, w tych 15 minutach. Więc nie wiem, dojdę tak do połowy? Nie. Ile mam jeszcze czasu?
Dobra, nagrywam jeszcze troszeczkę tak. No to i tak zaraz skończę. Dobra. Odcinki postaram się dość często wstawiać, ale też mam zamiar Minecrafta nagrywać. Od razu mówię, że Gothic to będzie cała seria, czyli że skończę jedynkę, to od razu zabieram się za dwójkę, ponieważ no, lubię Gothica. W jedynkę grałem. Oczywiście w Mrocznych Tajemnicach jeszcze nie wygrałem, ale grałem, to już mniej więcej wiem, o co chodzi. A jeśli nie będę czegoś wiedział, to poproszę was, żebyście w komentarzach pisali. Dobra. Z tym gościem nie chcę zaczynać. Znaczy spróbuję z nim walczyć. On już w strażnikach o wiele lepszy niż to, co mam na sobie. Tylko teraz weź to weź. O, jest. Dobra. Na razie to chyba z tymi bryłkami to mi dobrze idzie. Żartowałem. Raz zdobyłem 200 na samym początku. Dobra, walczyć z nim czy nie? Dobra, postaram się. Jak przegram, to nie moja wina.
Zabrali ją! Zabrali!
Co? O czym ty mówisz?
Te sukinsyny, ci bandyci chędożeni! Porwali ją! Ty wyglądasz jak oni! Giń, sukinsynie!
Broń się! Boże! Jaki to łeb jest! Ja klikam, żeby się bronił, a ten normalnie se stoi. Dobra, mniejsza o to. Dobra, rozwalę go i kończę pierwszy odcinek. Dobra. I tak mnie zaatakujesz. Po co?
Ha, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Tak, wiem.
Zabrali ją! Zabrali!
Co? O czym ty mówisz?
Te sukinsyny, ci bandyci chędożeni! Porwali ją! Ty wyglądasz jak oni! Giń, sukinsynie!
Mogłem tak wcześniej zrobić, no ale dobra. Nie, to tak. Dobra, dawno już nie grałem, przepraszam was, jeśli coś się pomylę. No to dobra.
Pożałujesz tego!
Nie będę niczego żałował. Dobra, uciekaj. Po kilof. Może ty kilofa mi zakosiłeś. Dobra, rozwalę tego kretoszczura i kończę.
Dobra, troszeczkę młody. O, od razu mówię, że gram na normalnym. Więc może będzie troszeczkę trudniej. A kysz. Jezu, mogłem wcześniej coś sobie wziąć. Dobra, bryki się przydadzą. Ponieważ, no, będą potrzebne. O, skórzany mieszek. Oby tutaj było coś wartościowego. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Dobra. Więc to na tyle w tym odcinku. Przepraszam was, że na początku nic nie mówiłem. Po prostu nie chciałem sobie zawracać i wam głowy. Po prostu gdy będą dialogi, nie będę nic mówił. Przynajmniej postaram się. No to więc, na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć.